Święty Mikołaj z wizytą w Gdańsku. 5 grudnia, dzień przed swoimi imieninami, święty odwiedził mieszkańców grodu Neptuna. Zapalił lampki na choince, przytulił najmłodszych i wprowadził w mieście świąteczny nastrój. Zamiast reniferów i sań, święty Mikołaj przypłynął do miasta łodzią. Po dobiciu do brzegu przywitali go włodarze miasta i rozśpiewane dzieci. Jak mówił zaraz po zejściu na ląd w Gdańsku, czuje się jak w domu.
Atmosfera jest przepiękna. Mikołaj został powitany ciepło, gorąco, ogniście można rzec.
Dużo prezentów do rozdania?
Prezentu mamy całą moc, mam nadzieję, że wszyscy będą szczęśliwi i zadowoleni.
Pojawienie się świętego Mikołaja w Gdańsku wywołało ogromne poruszenie, zwłaszcza wśród najmłodszych.
Czerwony i czerwoną czapkę to miał białą.
A widziałeś, czym Mikołaj przypłynął? Czym?
Statkiem.
Po gorącym przywitaniu Mikołaja uroczyście zapalono lampki na miejskiej choince na Długim Targu.
2, 1, poszła!
Cudownie zapaliła, aż się miałam łzy w oczach.
Ale to romantyczne.
Bardzo, bardzo, bardzo.
Jak teraz Gdańsk wygląda z tą właśnie przybraną choinką?
Cudownie, sama chciałabym mieć taką w domu.
Super, wszystko zorganizowane.
Zrobiło się nagle kolorowo.
I jak teraz wygląda Gdańsk? Jak teraz wygląda Długi Targ i Długa?
Jest bardzo rozświetlony.
Także dziś na Targu Węglowym rozpoczął się gdański jarmark bożonarodzeniowy, który potrwa do 23 grudnia.